Pierwsze wybory do Izby Narodów w Rzeczypospolitej Sklawinii i Trizondalu. Niska frekwencja, ale bez niespodzianek. Zmiana nazwy stolicy Surmenii. Czy wraz z nową Menią do historii przejdzie również niska aktywność? Inkorporacja Królestwa Nowej Teutonii. Przykład szybkiej pracy sarmackich urzędów. Zmiana prawa w Alrainie. Czy zwiększy aktywność alrańskiego parlamentu? Witam Państwa serdecznie i zapraszam na wydarzenia. W dniach od 3 do 5 kwietnia odbywały się wybory do Izby Narodów Rzeczpospolitej Sklawinii i Trizondalu.
W Rzeczypospolitej Sklawinii i Trizondalu odbyły się wybory do Izby Narodów. W głosowaniu wzięło udział 14 wyborców, czyli 15,38% uprawnionych. Oddano 0 głosów pustych. Na 9 startujących kandydatów do Izby Narodów dostało się 5. Najwięcej, bo aż 10 głosów zyskał Andrzej Andrzejewski. Za nim uplasowali się Marcin Komosiński i Karolina von Lichtenstein-Sobieszek, którzy dostali po 9 głosów. Zaś Stanisław Gertard i Tomasz Czonkiewicz dostali się z wynikiem po 7 głosów. Został już wybrany przewodniczący Izby, którym został Marcin Baron Komosiński, a także rozpoczęło się głosowanie nad nowymi ustawami. Karolina Sobieszek, Michał Łaski, TVR, Rzeczypospolita, Sklawinii i Trizondalu.
10 kwietnia zakończyło się głosowanie nad wyborem nowego i pierwszego w historii Rzeczpospolitańskiej Izby Narodów przewodniczącego. Na to stanowisko początkowo zgłoszono Andrzeja Andrzejewskiego i Marcina Komosińskiego. Po pewnym czasie pierwszy zainteresowany zrezygnował z kandydowania, sam zaś na to stanowisko wysunął Stanisława Gertalda. W głosowaniu udział wzięli wszyscy posłowie, z czego dwóch się wstrzymało, dwóch było za byłym księciem Trizondalu i jeden za Gertaldem. Nowym przewodniczącym Izby Narodów został Marcin Komosiński. Zjazd Szlachty Sarmackiej rozpoczął obrady nad wyborem nowego marszałka. Więcej o tym opowiedzą Państwu Grigalius Dziaduszewski i Karolina Sobieszek.
Zjazd szlachty sarmackiej pod przewodnictwem marszałka seniora szlachty Piotra Kościńskiego rozpoczął obrady nad wyborem nowego marszałka szlachty sarmackiej w związku z odejściem poprzedniego z świata. W szranki stanęli Michał August Staropodlaski, Michael von Liechtenstein, Anarchia Napalm Perun i Paweł von Horn-Browarczyk. Początkowo wybory były zarządzone na 11-16 kwietnia, ale po sugestii, iż kandydaci mogliby przedstawić swoje pomysły na Sarmację, przesunięto je na 14-19 kwietnia. 19 kwietnia Piotr Kościński zamknął głosowanie. Anarchia Napalm Perun dostał 20 głosów, Michael von Liechtenstein 15, a Paweł von Horn-Browarczyk 11. W związku z tym żaden z kandydatów nie zdążył osiągnąć większości 50%. Kościński zarządził drugą turę wyborów i nakazał głosującym na von Horn-Browarczyka rozdysponować swoje głosy pomiędzy dwóch pozostałych kandydatów: Grigaliusz Dziaduszewski, Karolina Sobieszek, TVR Sarmacja.
W Królestwie Holandii burmistrz Interneti Marcin Landecki von Salvepol otworzył pierwszy pomnik w systemie. Wstęgę przecinali Natalia Holandzka i Edward I Artur. Pomnik ufundował Jakub von Salvepol-Pakulski, zaś opis wykonał André van Stark. Seneszal Wielki Koronny Kalisto Kami-Chojnacka dnia 11 kwietnia powołała Mateusza Kozłowskiego na stanowisko sekretarza na dworze Jego Książęcej Mości Daniela Łukasza. Złożył on już przysięgę na liście dyskusyjnej Księstwa Sarmacji. Minister Skarbu i Administracji Rzeczypospolitej Sklawinii Trizondalu Andrzej Andrzejewski otworzył stronę tymczasową Rzeczypospolitej. Na tej stronie, jak na razie, można znaleźć podstawowe informacje na temat federacji, jej powstania i tym podobnych. Większość informacji została zaczerpnięta z Mikropedii. Minister jednocześnie zapowiada, że prawdziwa strona będzie zupełnie inna. Prezydent Rzeczypospolitej Sklawinii Trizondalu Marcel Hans i minister Skarbu i Administracji Andrzej Andrzejewski odwołali ze stanowiska burmistrza miasta Nowy Kotwicz Gedesa de Limę. Na jego miejsce powołany został Michał Aleksander Kami-Chojnacki Euskadi Kowalewski. Podobna zmiana dokonała się na stanowisku burmistrza miasta Rottera. Miejsce Karoliny von Liechtenstein-Sobieszek zajął Aleksander Wnuczkowski. Jego królewska mość Paulos Petrosigos zaproponował zmianę nazwy stolicy Surmenii na Kaharoneę. Reportaż Tomasza Czunkiewicza i Iwony Skóry.
Jego Królewska Mość Paulos Petrosigos zaproponował we wtorek 14 kwietnia zmianę nazwy stolicy państwa z Nowej Meni na Kaharoneę, na cześć bohatera narodowego, jakim jest Kaharon I. Jak twierdzi senator i działacz polityczny Tymoteusz Stefanosigos, był wybitną postacią, twórcą Zjednoczonej Surmenii i surmeńskiego republikanizmu. Uczczenie jego pamięci i dorobku przez nazwanie jego imieniem stolicy jest jak najbardziej stosowne i słuszne. Koniec cytatu. W uzasadnieniu wniosku podkreślono, że Kaharon I był wybitną postacią, która miała duże znaczenie dla historii Królestwa Surmeńskiego.
Zdaniem wnioskodawcy, każdy Surmeńczyk powinien wiedzieć, kim jest ta postać i w pełni zasługuje, by jego imieniem nazwać stolicę kraju. Inicjatywę Jego Królewskiej Mości poparł rząd Surmenii, a także obywatele. Do inicjatywy dołączają coraz to nowi zwolennicy pomysłu. Nowa Menia stała się stolicą państwa w 2006 roku. Wcześniej rolę miasta stołecznego pełniła Menia. Przez ostatnie lata Nowa Menia cały czas dynamicznie się rozwijała i była miastem aktywnym. Obchody trzechlecia istnienia stolicy są tymczasowo pod znakiem zapytania. Tomasz Szumkiewicz, Iwona Skóra, TVR, Surmenia.
Na rynek prasowy powraca holandzki tygodnik finansowo-gospodarczy. Więcej opowiedzą Krystian Gmurek-Wandowski i Kuba Pakulski.
Na wirtualny rynek prasowy powrócił dawny scholandzki tytuł. Jest nim tygodnik finansowo-gospodarczy wydawany uprzednio 2 lata temu. Jak można się było spodziewać, zmieniła się forma gazety, jak i jej treść. Periodyk oparty jest na systemie WordPress, a wpisy publikowane są pojedynczo, zamiast całych wydań artykułów, jak to miało miejsce w 2007 roku. Dotychczas opublikowano 4 artykuły. 3 z nich dotyczyły teorii ekonomii wirtualnej, jeden zaś proponował konkretne rozwiązania. Artykuły były, co w Holandii rzadko spotykane, dość szeroko komentowane przez czytelników. Dla TVR Krystian Gmurek-Wandowski, Kuba Pakulski, Holandia.
W Neopolis Buba Bubowicz planuje zorganizować konkurs mikrowizji. Miałoby to być odzwierciedlenie realnej Eurowizji. Na razie myśl ta jest w fazie projektu. Neopolisyjczycy zastanawiają się, czy są w stanie zorganizować V-Mundial. Okazało się, iż czują strach przed konkurencją państwa Piotrusiowo. A teraz zobaczymy, co w dalszej części programu. Zmiana prawa w Alrainie. Czy zwiększy aktywność alrańskiego parlamentu? Start NES-u. Rusza kolejny rywal Syriusza. Następną część wydania znajdziecie Państwo pod odtwarzaczem bieżącej części.